Stanu. Dzisiaj wszystkie w związku z tym posłanki będą w mundurach na sali sejmowej. Taka jest decyzja kierownictwa klubu. Mam nadzieję, że to zrealizują. Będzie to symbol władzy Donalda Tuska nad naszym zmilitaryzowanym od dzisiaj krajem.
Dzień dobry Państwu. Niestety w mundur się już nie zmieszczę. Nie te czasy. Ale może uszyję sobie nowy, bo dostanę nowy. Zamach, proszę Państwa. Zamach stanu, prywatny zamach stanu Jarosława Kaczyńskiego. A dlaczego tak się wydarzyło? No wydarzyło się dlatego, że Donald Tusk przeczytał, sparafrazował wiersz Juliana Tuwima Lokomotywa. Odnosząc się do rozliczeń. Chciał w ten sposób trochę załagodzić trudną sytuację, też nastroje społeczne bardzo negatywne, bo państwo byliście, krótko mówiąc, wkurzeni, że nie ma rozliczeń. No Bodnar jest bezradny, nieumiejętny, indolentny i tak dalej, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Ale nie Tusk. Więc postanowił wziąć sprawy w swoje ręce i tych dwóch ancymonów, Bodnara i Siemoniaka, wziąć na dywanik. Ale to dywanik to niewiele daje, bo to trzeba mieć jeszcze charyzmę, trzeba chcieć móc, móc chcieć. A tu nawet jeśli by, to tych przysłowiowych cojones nie staje. Wiecie, że w służbach jest absolutny chaos. Siemoniak sobie z tym nie poradził w prokuraturze. No właśnie, w prokuraturze. O tym za chwilę. I proszę Państwa, Kaczyński stwierdził, że dość tego, bo będzie bardzo źle. Za chwilę ich wszystkich zawinął, bo informacje do kretów przecież w prokuraturze Kaczyński ze Zbyszkiem Ziobrą mają. Więc szybko te informacje dotarły do Kaczyńskiego od jego szpiegów, że będzie ta taka biblijna rzeź niewiniątek. No z tymi niewiniątkami to też bym dyskutował. No ale metaforycznie rzecz ujmując, tak biblijnie. Zresztą rzezi niewiniątek nigdy nie było w historii. To jest zmyślone. Może to jest jakaś też metafora, ale no zostawmy. Nie będziemy dzisiaj się poruszać w branży teologicznej. I proszę Państwa, Kaczyński się o tym dowiedział i mówi, coś musimy zrobić. Więc co można zrobić? Nagle po ponad roku obudził się Bogdan Godzilla Święczkowski, kumpel Michała Ostrowskiego, zastępcy, formalnie zastępcy prokuratora generalnego Adama Bodnara, ten sam Michał Ostrowski, którego ostatnio Pan Bodnar delegował do Katowic, do pionu przestępczości zorganizowanej. Tam miał się zajmować pracą. No wiadomo, taka delegacja to jest degradacja. Powinno to zawiesić, a nie delegować, po co się bawić w jakieś półśrodki. No, teraz pojawiły się przesłanki do tego, że kolega, podkreślam kolega, bo to są koledzy, bo kiedyś Ostrowski był podwładnym Święczkowskiego i to są kumple, którzy się znają od lat. Ziobro też kumpel, oni się wszyscy znają. Więc co się takiego, proszę Państwa, stało? Mianowicie Święczkowski przygotował 60 stron maszynopisu różnych opowieści, takie, można powiedzieć, dobry scenariusz na taki thriller political fiction. Wsadził to do koperty i pracownik Trybunału Konstytucyjnego, pracownik, pojechał, proszę Państwa, do prokuratury Krajowej, poszedł do gabinetu Ostrowskiego i tam mu dał tę kopertę od Święczkowskiego. No i dzisiaj pani prokurator Anna Adamiak, ja na nią mówię ciocia Klocia, bo tak przypominam, ja mówię to sympatycznie, bez jakiejś kpiny. I pani prokurator Anna Adamiak z Prokuratury Krajowej dzisiaj tłumaczyła, że to była prywatna korespondencja Święczkowskiego z Ostrowskim. Żadna sprawa nie została zarejestrowana zgodnie z procedurą. Kaczyński wymyślił sobie prywatny zamach stanu. Oskarżył o zamach stanu Donalda Tuska, ale to jest taka projekcja. On sobie wymyślił, że teraz zastosuje taką metodę, że Ostrowski, walcząc o praworządność w ich pojęciu, będzie prowadzić śledztwo. Bez rejestracji, bez informowania kogokolwiek. Znaczy poinformował Bodnara pismem, kiedy Bodnar w tej chwili jest przecież w Brukseli. Pismem, bo tam też w tym zawiadomieniu jest, że to Bodnar jest przestępcą. Co bym o Bodnarze nie powiedział, na pewno pan profesor Bodnar przestępcą nie jest. Co najwyżej delikty dyscyplinarne, tak, ale jakie przestępstwo, ludzie. No i Kaczyński myślał, że on tak zorganizuje sobie zamach stanu. Telewizja w Republice ogłosiła zamach stanu, wiecie, wieczorem, bez świateł, tutaj stoją pod Trybunałem Konstytucyjnym, nikogo nie było, że tam odbywa się konferencja Święczkowskiego, który przekazuje urbi et orbi, że oto jest zamach, że on składa zawiadomienie. A następnie pojawił się dzisiaj Ostrowski, który nie będąc w Prokuraturze Krajowej, zrobił jakąś konferencję quasi-prasową, gdzie zaczął opowiadać o tym, że on przesłuchał Andrzeja Dudę, że przesłuchał Manowską, kogoś tam jeszcze przesłuchał, nie wiadomo w jakim trybie, że wydaje jakieś postanowienia. No słuchajcie, drodzy Państwo, po prostu cyrk. Wpadli w taką panikę, bo my oczywiście wiemy mniej to, co Donald Tusk przekazał odpowiednim osobom, a te osoby jakby podjęły już działania, przekazując swoim podwładnym, jakie są oczekiwania premiera. A te oczekiwania Donalda Tuska są jakby zbieżne z naszymi oczekiwaniami, bo przecież my niczego więcej nie wymagamy od pana premiera, od rządu, od organów państwa, by te przeprowadziły to, co obiecywano nam przed wyborami. Ja zresztą państwu mówiłem, że te rozliczenia przyspieszą. No dzisiaj został zatrzymany, jeszcze możemy o nim mówić z nazwiska, Błażej Spychalski, były rzecznik prokuratury, przepraszam, były rzecznik prasowy Andrzeja Dudy. Został zatrzymany do sprawy Collegium Humanum. Usłyszy zarzuty, czy będzie sankcja aresztowa, nie wiem, ale to nie jest ostatnia osoba, bo musicie państwo wiedzieć, że te śledztwa, które jakby tak ślamazarnie szły do przodu, były prowadzone czynności procesowe i jakby zebrano dowody już rok temu. Nie mówię o Collegium Humanum, tak, na przykład Fundusz Sprawiedliwości. Bardzo dużo dowodów zostało zatrzymanych u Mateckiego, u Ziobry, u Wosia, też u innych osób, które wówczas, bo to było 27 osób, gdzie przeprowadzono, 27 miejsc, gdzie przeprowadzono przeszukania, zatrzymano potężną ilość dowodów i z tego braku działań przez rok, no pan Bodnar będzie musiał prędzej czy później się wytłumaczyć razem z Kornelukiem, również i Siemoniak, to oni tego nie unikną. Jeżeli myślą, że teraz będą mieli dobre samopoczucie, bo premier kazał przyspieszyć, to są w głębokim błędzie, bo trudno komuś dawać medal za coś, co jest jego obowiązkiem. A skoro tych obowiązków nie spełniali przez ostatni rok, to będą musieli być z tego rozliczeni. Zresztą jak mówił pan Bodnar, przecież postępowania dyscyplinarne czy nawet śledztwa nie przeszkadzają w pracy. Prawda, panie profesorze? Tak jak wobec pani Ewy Wrzosek podtrzymywał pan śledztwo, podtrzymuje do 25 marca. Przecież się toczy z panem Kornelukiem, to pewnie będzie pan w świetnym samopoczuciu, kiedy będzie postępowanie dyscyplinarne w pańskiej sprawie. Bez problemu będzie pan pracować. Kibicowano. Kaczyński w tej chwili można powiedzieć, że jest na skraju nerwowego załamania, bo on też wczoraj swoje orędzie wygłaszał w telewizji Republika, też zostało pominięte w mediach mainstreamowych, bo to już było za dużo. Tak? Te media głównego nurtu nie przekazały tego dalej, bo widać to szaleństwo starca, który chciał rozpętać awanturę Zareagował Donald Tusk tak, jak powinien zareagować, czyli paletką do ping-ponga, popukawszy się w głowę, stwierdził, że ma ważniejsze sprawy na głowie. Bo oni nie mogą nic zrobić, to się pokazało też, zobaczcie Państwo, jak są bezradni poza tą swoją telewizją Republika, stworzoną za pieniądze, które PiS ukradł skarbowi państwa, bo to już wiecie z reportażu Czarno na białym w TVN24, nic więcej zrobić nie mogą. Oni jeszcze uważali, że może służby dbają o siebie. Bezpieka PiSu już wie o tym, że muszą sami siebie ratować, więc tam idą kompromaty, tak, polisy ubezpieczeniowe, które mają ich chronić, ale oni jako tacy już nie będą działać, by zrobić cokolwiek dla Kaczyńskiego, poza oczywiście szpiegowaniem i donoszeniem, szczególnie w prokuraturze <clears throat> Krajowej. Kochani, no skoro ja mam swoje źródło informacji w prokuraturze krajowej, jako dziennikarz wykorzystuję to źródło, ale robię to w sposób, bym powiedział, profesjonalny, uczciwy, czyli nie zadaję pytań, na które mój informator mógłby odpowiedzieć, ale mogłoby to narazić stan śledztwa, tak, czy dobro wymiaru sprawiedliwości na szwank, więc pewnych pytań nie zadaję, a czasem zadaję pytanie pomocnicze i to mi wystarczy. Tak, bo jakby rozmawiając, rozmawiamy w sposób ze sobą szczery, ale jakby szanując miejsca, w których siedzimy. To, czym się zajmujemy, odrobina profesjonalizmu. Mój informator ma świadomość powagi sprawy, dobra wymiaru sprawiedliwości i tego, że Bodnar sobie nie radzi. To on nie jest jedynym prokuratorem, bo większość prokuratorów uważa, że Bodnar sobie kompletnie nie radzi. Tylko nie mówią tego głośno i mają takiej odwagi jak chociażby pani prokurator Ewa Wrzosek, która no może nie powiedziała, że sobie nie radzi Bodnar, tak, ale powiedziała, że Giertych byłby lepszy od Bodnara, od tego się zaczęła cała awantura. Ale są prokuratorzy, ci ziobryści, którzy informują, są pracownicy administracyjni, to są te osoby, o których ja już niejednokrotnie mówiłem. W sprawie Romanowskiego był wyciek informacji, akurat tutaj z sądu. To są pracownicy administracyjni, którzy dostali pracę za czasów Ziobry, może nie aż dobrze płatną, ale pracę stałą, taką pewną, i oni też donoszą. Czy za pieniądze? Zostawiam to bez komentarzy. Tak, bo jeżeli ktoś zarabia, nie wiem, 3000 złotych miesięcznie, albo 4 i musi za to utrzymać na przykład rodzina, jeszcze samotnie wychowuje dziecko i przychodzi X i takiej dziewczynie kładzie kopertę, mówi: słuchaj, tu masz 10 tysięcy złotych, o, tu masz 3 sygnatury akt i weź zrób zdjęcia przesłuchań świadków. No ale ja nie mogę tego zrobić. No masz dostęp do akt, przynosisz te akta, zrób zdjęcia. Masz 10 tysięcy. Dostaniesz więcej. Tak, ona ma do opłacenia media, za mieszkanie, za żłobek, przedszkole, dwoje dzieci i mówi okej. I robi te zdjęcia. Potem przychodzi znowu ten sam człowiek i mówi: słuchaj, będzie dobrze, no widzisz. Poszło łatwo. Tu masz 10 tysięcy złotych, tu masz sygnaturę akt, na jutro musimy wiedzieć, co tam jest. Zrób zdjęcie. Tak to się odbywa, proszę Państwa. I to jest to, o czym ja mówiłem już rok temu, że bez wyczyszczenia struktur administracji państwowej taki Kaczyński będzie wiedział wcześniej, co się ewentualnie dzieje, co się szykuje. Tu Kaczyński, wiedząc, że ruszyła machina, ruszyła po tych torach z mozołu, powinna przyspieszyć te tło. Będą coraz szybciej, coraz mocniej, coraz bardziej. Znowu zatrzymali, Błażeja, tego, tamtego. To się będzie rozkręcać, bo zbliżają się wybory. Polityczny pragmatyzm, cynizm polityczny, możecie to nazywać jak chcecie. Ja, proszę Państwa, jestem zwolennikiem oczywiście praworządności, tego nie ma najmniejszych wątpliwości, ale ja jestem zwolennikiem efektów działań i jeżeli trzymamy się litery prawa, a przepisy prawa dają naprawdę dużo możliwości, tylko trzeba umiejętnie z nich korzystać, to można, jak wiecie, skutecznie dowieść sprawiedliwość tam, gdzie jest miejsce, czyli do sądu. I postawić to towarzystwo przed sądami, tylko trzeba chcieć, żeby to przyspieszyć. Czyli na przykład tak w sprawie chociażby immunitetu Ziobry. Sprawa prywatnego oskarżenia Giertycha wobec Ziobry, jego immunitetu ciągnęła się od ubiegłego roku. Od grudnia 2023 roku, uzupełnionego w czerwcu 2024. Dzisiaj już wiemy, że za 2 tygodnie Zbigniew Ziobro prawdopodobnie straci immunitet. To można było zrobić już dużo, dużo wcześniej. Tylko że wszędzie było, a może nie, a może jednak, a może później, a zobaczymy. A dlaczego ja? Nie chcieli też brać odpowiedzialności. Za to też będziemy rozliczać, drodzy Państwo. No, my jako suweren. No co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości.
Jarosław Kaczyński na naszych oczach się kończy. To wystąpienie Święczkowskiego, który nie dostał pensji, bo wiecie, że obcięli budżet temu pseudotrybunałowi. Może mu za chwilę światło zgaszą. Chciał zrealizować żądanie prezesa. Wymyślcie coś, zróbcie coś, bo nie mają już kim. Więc mogą co najwyżej produkować jakieś papierki, postanowienia, wszczęcie śledztwa, no w hecie kabaret, tak? Dzisiaj pani prokurator Anna Adamiak, czyli jak ja to mówię, ciocia Klocia, mówi o tym, że prokuratura krajowa nic nie wie na temat okoliczności przesłuchania Andrzeja Dudy, ani przesłuchania tej pani Manowskiej, bo te przesłuchania powinny mieć miejsce w prokuraturze. Nic na temat tego przesłuchania nie wie policja. Nikt nic nie wie, kiedy, czy w ogóle Ostrowski przesłuchał, gdzie jest protokół z przesłuchania, gdzie jest podpis Andrzeja Dudy, że się podpisał pod tym protokołem Manowskiej. To będzie dosyć ciekawe, bo jeżeli Duda faktycznie rozmawiał z Ostrowskim w takiej jakiejś hipotetycznej konwencji przesłuchania świadka, no to musiał wiedzieć, że uczestniczy w absolutnej fikcji prawnej. Absolutnej fikcji, bo żadne śledztwo nie zostało wszczęte, nie zostało zarejestrowane. To jest prywatne śledztwo Ostrowskiego. Tak też jest w tej chwili traktowane. Myślę, że jak Bodnar wróci, to raczej nie będzie miał wyjścia, choć pewnie z bólem serca i z pewnym lękiem, co to będzie dalej, będzie musiał zawiesić Ostrowskiego. Jeżeli tego nie zrobi, to dołoży tylko kamyczek do swojego ogródka. Także ci z Państwa, którzy pamiętają, jak mówiłem, że przed wyborami przyspieszą te rozliczenia, choć będzie to pewien polityczny pragmatyzm, żeby zainteresować opinię publiczną, pokazać, nie, my rozliczamy. Oczywiście idziemy na wybory, krytykujemy konstruktywnie, nie do końca z umiarem, oczekujemy więcej, nie zadowalajmy się tym, że Błażej Spychalski, były rzecznik prasowy Dudy, akurat się poci przed prokuratorem, bo to jest trochę mało. Co z Mateckim? Tak tu jest clue. Zatrzymanie Mateckiego, o, to byłoby coś, proszę Państwa. Tak, to ktokolwiek w tej chwili mnie słucha z decydentów, to tak podpowiada. Wniosek o uchylenie immunitetu Mateckiemu, jakieś zarzuty, Fundusz Sprawiedliwości, odnoga, wątek, tamte stowarzyszenia, w których nie występował Matecki na nagraniu w rozmowie z Romanowskim, on mówi, mnie tam nie ma, ja tam nie jestem skojarzony, ja tam pracuję jako wolontariusz. Tak, to już mamy dowód materialny, dosyć poważny, który powinien prokurator rozważyć, Woźniak bodajże, tak, bo to zespół śledczy numer 2, pan prokurator Woźniak, ten co tak mówi trochę z takim praskim akcentem warszawskim. Więc niech prokurator Woźniak to rozważy, póki jeszcze kieruje tym zespołem śledczym numer 2, bo sprawa Romanowskiego, jego ucieczki, to też będzie wymagało postępowania wyjaśniającego. Mili Państwo, to są dobre wiadomości, które pozwoliłem sobie dla Państwa przygotować, też przedstawić to, co usłyszałem od mojego informatora z okolic Nowogrodzkiej, tak to nazwijmy. Kaczyński wiedział wcześniej, wpadł w panikę, postanowił przeprowadzić prywatny zamach stanu, licząc na to, że może, nie wiem, tam ktoś może wyjdzie na ulicę. Nikt nie wyszedł. Jedźmy, nikt nie woła. Tak parafrazując klasyka. Widzimy się o 20 na live. Zapraszam serdecznie.